Jawie, ten sen na jawie, na jawie. Stworzę własny świat i nad życiem przejmę wyższe.
Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj na kolejną prognozę następnego miesiąca, miesiąca kwietnia. W tym miesiącu będzie się bardzo dużo działo. Miesiąc będzie bardzo intensywny, bardzo dynamiczny, ponieważ planety z Barana przechodzą do znaku Byka i w pierwszej połowie, tak jak gdyby do 12, jest bardzo dobry czas na działanie, na inicjatywę, na robienie czegoś pionierskiego. Te osoby z Was, które chcą otwierać własne działalności, proponuję właśnie ten miesiąc, ponieważ w maju dochodzi do następnego zaćmienia na osi Strzelec-Bliźniak, całkowitego zaćmienia Księżyca, ale jednocześnie Merkury i Saturn będzie także w biegu wstecznym, czyli to, co chcecie rozpocząć teraz, co chcecie zainicjować. Jeżeli chcecie coś otworzyć, jeżeli chcecie coś kupić, jeżeli chcecie się wyprowadzić, jeżeli chcecie zmienić pracę, proszę robić teraz, ponieważ Słońce, Wenus w znaku Barana to jest inicjowanie, to jest aktywność, to jest myślenie o sobie, to jest najpierw ja, ale nie w sensie egoistycznym, że rozpycham się łokciami, tylko z myślą o sobie, z miłością, z podejściem, z miłością do siebie działam i inicjuję. Napięcie i sytuacje kryzysowe, temat korony to pozostanie, jak sami widzicie. Myślę, że słowo lockdown już nikt nie może słuchać, tak? Czyli to już to jest we wszystkich krajach. I ponieważ energia jest bardzo zmienna i następnie planety będą przechodziły i Słońce, i Wenus, i Merkury do znaku Byka i tutaj znajduje się Uran, planeta rewolucji, planeta zmian i będą się ustawiały w kwadracie do Saturna. Druga połowa od nowiu w znaku Barana, czyli od 12, musicie nie tylko oczekiwać bardzo, bardzo napiętej, nagłych, nieoczekiwanych, szokujących czy też dramatycznych wydarzeń w świecie kolektywnie, ale będzie tutaj naprawdę ogromna dynamika i ogromna szybkość. Z jednej strony Merkury czy Słońce ustawiające się w kwadracie do Jowisza i do Saturna, to są ograniczenia wszelkiego rodzaju, ale także tutaj, gdzie jest Uran, walczymy, tutaj chcemy się uwolnić. Tutaj jest przede wszystkim rewolucja w kierunku Zrobienia czegoś, co jest naprawdę dla Ciebie przyjemnością, co jest radością, co jest komfortem, pozwolenie sobie na robienie tego, co jest dla Ciebie komfortem, czy też przyjemnością. Jednocześnie Uran znajdujący się w znaku Byka i planety później Słońce, Merkury i Wenus ustawiające się w kwadracie do Saturna, do Wenus, do Saturna, do Jowisza w znaku Wodnika, oznacza ograniczenia wszelkiego rodzaju w kierunku, że tych przyjemności będzie coraz mniej, że będą coraz, coraz więcej obostrzeń, że będzie coraz więcej narzucanych nam jakichś przepisów wszelkiego rodzaju, ale także jeżeli chodzi o to uwolnienie, trzeba będzie pomyśleć nie tylko o tym, że mamy działać wspólnie, mamy działać razem, ale z planetami, czyli ze Słońcem teraz w znaku Byka, musicie zrozumieć, że nie ma powrotu do tego starego, tak? Czyli to, co chcecie teraz, Baran, to jest pierwszy dom ja, pionierskość, coś nowego, to, co rozpoczynacie, musi być czymś zupełnie nowym, a nie krokiem do tyłu. I to, co teraz inicjujecie, co teraz zaczynacie, nie ma być podobne do tego, co było, ponieważ nie sprawdzi się w aktualnym świecie. Z jednej strony Słońce i Merkury 12 przy nowiu w kwadracie do Plutona to jest walka o władzę, to jest walka o wpływy wszelkiego rodzaju z metodami poniżej pasa, ale także jeżeli chodzi o politykę i w społeczeństwie, że ludzie będą bronić swoich praw. Jednocześnie aspekt ten, czyli jasna strona, która pokazuje nam walkę o sprawiedliwość, o równość, kwadrat Plutona przy nowiu, który odbywa się w Baranie, Wenus w kwadracie do Plutona i Wenus w sekstylu do Jowisza i do Saturna. Dobrze, prawo, sprawiedliwość, równość, ale kwadrat Plutona mówi o tym, że no tutaj nie będzie żadnego pardonu. Dodatkowo 23 kwietnia Mars, planeta energii, planeta działania, planeta inicjatywy, przechodzi do znaku Raka. I tutaj nasza energia będzie przepełniona nie tylko emocjonalnością i uczuciowością, ale jest to w znaku Raka walka społeczeństwa o swój dom, o korzenie, obrona, tak, związana z ojczyzną, z krajem, z ochroną przede wszystkim swoich emocji i uczuć. Czas jest bardzo dobry na zajęcie się sprawami domowymi, na zajęcie się pracami w ogródku, czy wszystkim, co jest związane z familią i z domem. Merkury jednak w koniunkcji do Wenus i w koniunkcji do Urana w Byku i w kwadracie do Saturna nie będzie nam jednak ułatwiał tą naszą walkę Ale wręcz przeciwnie, musicie już się przygotować, że w narodach będzie się pojawiało dużo złości, będzie się pojawiało, ludzie będą sfrustrowani, ludzie nie będą zadowoleni, ludzie będą reagować bardzo emocjonalnie i bardzo uczuciowo. Od 22 do 27 proszę sobie zapisać. Trzymamy pieniądze przy sobie, to jest pierwsze, ponieważ nadchodzą na pewno bardzo złe wiadomości, jeżeli chodzi o gospodarkę, to wszystko wiemy, ale podczas tych dni, czyli od 22 do 27 nie ryzykowałabym z jakimiś transakcjami handlowymi czy finansowymi. Jednocześnie 24 Słońce w Byku spotyka się z Uranem, a to jest szok, to nie jest nic przyjemnego, to tutaj w znaku Byka chcemy być zabezpieczeni, tutaj ma być przyjemnie, tu ma być relaks, tutaj jest, że oczekujemy tego, że po lockdownach czy po świętach będziemy mogli wyjść i tutaj przede wszystkim pracować, czy też, że w znaku Byka oczekujemy zabezpieczeń. Znak Byka zbiera, gromadzi, trzyma, daje nam poczucie, ma dawać nam poczucie bezpieczeństwa. Kwadrat Saturna to jest bardzo takie twarde nie, tak? Czyli tutaj nie planowałabym także żadnych wyjazdów, czy żadnych ważnych przedsięwzięć, czy też nie jest to dobry czas na wyprawy do jakichś urzędów, czy do sądów, ponieważ kwadrat Saturna to jest niestety nie twarde ze strony prawa. Bardzo silny niepokój, szczególnie w drugiej połowie, ale te ostatnie 2 tygodnie tutaj musicie oczekiwać, że wzburzenie, niepokój, szokujące wiadomości, dramatyczne wieści, nagłe, nieoczekiwane zmiany, ale także masa planet, tak? Te konstelacje będą się po prostu przewijać, ciągle coś się będzie działo, ciągle będzie się coś zmieniało. To z jednej strony to jest dobrze, macie czas przede wszystkim zainicjowanie, na rozpoczęcie, na wejście, na radykalne zmiany swojego życia, na pionierskie, odważne, odważne działania. Ze względu jednak, że ten miesiąc jest przepełniony różną ilością zmiennych aspektów, proponowałabym zrobienie właśnie do połowy miesiąca, czyli do 12 załatwienie sobie wszystkich, wszystkich spraw, które dla Was są przyszłościowe, czy też na przykład rozpoczynanie własnych działalności, czy jakieś poważne decyzje. Później od 26, ponieważ zaćmienie odbywa się 26 maja w znaku Strzelca, całkowite zaćmienie Księżyca dotyczy nas wszystkich jako społeczeństwa w znaku Strzelca, dotyczy naszych wiar, dotyczy temu, w co wierzyliśmy, komu wierzyliśmy, jakim osobom wierzyliśmy, jakim osobom ufaliśmy i tutaj będzie, wszystkie zaćmienia objawiają prawdy, ale liczy się już 4 tygodnie przed zaćmieniem, czyli to, co się wydarzy od 26 kwietnia, ma przede wszystkim charakter i wpływ na kolejne nie tylko 4 tygodnie, ale aż pół roku, jednocześnie z węzłami zaćmieniem, które odbywają się na osi Strzelec-Bliźniak. Wszystko, co się dzieje, ma wpływ na kolejne 18 lat i zaćmienia mają charakter nieodwracalny. Teraz będziemy przechodzić do omawiania znaków zodiaków, poszczególnych znaków zodiaków, jak każdy znak zodiaku będzie sobie radził w tym bardzo zmiennym, bardzo dynamicznym miesiącu. Ja zapraszam ze swojej strony serdecznie do konsultacji. Kto chce wiedzieć, jak wykorzystać swoje potencjały, jak będą przebiegać te zmiany w nowej erze wodnika, czego potrzebujecie, jak się spełnić w nowej energii. Informacje znajdują się pod nagraniem. Zapraszam również do nauki astrologii online, ale już osób, które trochę znają podstawy, ponieważ interpretujemy horoskopy. Nauka astrologii od podstaw od września 2021. Dziękuję bardzo i zapraszam dalej.
Dla bliźniaków Mars, planeta energii, planeta działania, pozostaje w Twoim znaku do 23 kwietnia. Wykorzystaj ten czas, bowiem Mars wróci tu za około 2 lata i to jest najlepszy czas nie tylko na naukę, na przekaz wiedzy, na przekaz informacji, na pracę z internetem, na wchodzenia, wejścia w kontakty wszelkiego rodzaju, ale także komunikację, przekaz wiedzy, przekaz informacji, nauczanie, tworzenie warsztatów, może jakieś kursy, może zrobienie czegoś nowego, zainicjowanie czegoś nowego, ale pozytywna energia, energia życia, energii sił witalnych, więcej optymizmu, więcej mocy, więcej siły do zwalczania tego dnia codziennego, ale przede wszystkim radości i zadowolenia pozostaje przy Tobie do 23 kwietnia. Dla Ciebie lepiej wygląda te pierwsze 2 tygodnie, ponieważ nie tylko Mars sprzyja Ci do 23, czyli cokolwiek zaczniesz działać, jeżeli chodzi o Ciebie, o Twoje marzenia, o Twoje życzenia, o zmianę Twojego wizerunku, o poprawienie Twojego image, o temat relacji wszelkiego rodzaju, czas na inicjowanie, czas na działanie, czas na spotykanie się, czy też mailowanie, czy też pisanie, więcej aktywności. Czas jest dobry na zajęcie się także sportem wszelkiego rodzaju. Słońce, Merkury i także Wenus pozostają w znaku Barana. Tymczasem Wenus do 14, a Słońce i Merkury sprzyja Ci do 19 kwietnia. Razem z tym Słońcem, Merkurym i Wenus realizuj swoje życzenia i marzenia. Świetna faza do współpracy i kooperacji z grupami. Może będziesz zakładał jakieś nowe grupy, może postanowisz się z grupą uczyć czegoś nowego. Protekcja ze strony grupy, organizacje, kursy. Lub też, że Ty prowadzisz jakieś kursy, że Ty przekazujesz wiedzę, że Ty zrzeszasz ludzi, którzy się uczą, którzy się kształcą, którzy poszerzają swoje możliwości. Jednocześnie i Słońce, i Merkury, i Wenus z Barana. Jest to przede wszystkim, że w grupie, tutaj gdzie się realizujesz, tutaj gdzie jesteś protekowany, bo jest to także protekcja ze strony przyjaciół, czy też protekcja ze strony ludzi o podobnym myśleniu. Można także zarobić pieniądze. Następnie i z Wenus, i z Merkurym, no wchodzisz w nowe kontakty, poznanie jakiejś nowej osoby, poznanie nowej miłości, poznanie na początek może jakiegoś przyjaciela, z którym tutaj będzie się ten czas miłości rozwijał zapewne, dlatego że Jowisz pozostaje do końca roku 2021 w trygonie z Wodnika razem z Saturnem. W następnym miesiącu, czyli w maju, Jowisz na 2,5 miesiąca przechodzi do znaku Ryb, ale później będzie wracał, aby dopełnił się ten trygon, czyli to spełnienie osobiste i indywidualne. Postawiłabym na współpracę i kooperację, postawiłabym na pracę w grupach, pracę z ludźmi. To nie muszą być duże grupy, to mogą być także wielkie grupy, jakieś organizacje, ale bliźniak spełnia się także dobrze i w tej erze wodnika to mogą być grupy 3-4 osoby, gdzie na przykład współpracujemy, kooperujemy, czy zajmujemy się właśnie tą komunikacją, przekazem słowa pisanego i słowa, czy słowa mówionego, ale także tematy handlu, nauki, warsztaty i kursy wszelkiego rodzaju. Bardzo dobry czas. Saturn i Jowisz pozostaje w trygonie. Z tym Jowiszem i Saturnem stawiasz sobie nowe cele życiowe. W tym miesiącu jeszcze i do następnego, do 14 maja, ten Jowisz stojący w trygonie, świetny czas na naukę, na wyjazdy, na zdobywanie wiedzy, na studiowanie, na odnalezienie swojego celu wyższego życia, co jest dla Ciebie ważne, co chcesz osiągnąć.
Ponieważ razem z Jowiszem będzie bardzo dużo propozycji, jeżeli chodzi, ale także jeżeli chodzi o Twoją naukę, czy też sposób mówienia, czy też sposób myślenia, będzie się to bardziej, szybciej zmieniać, tak? Czyli nie tylko, że kierujesz się intuicją, ale szybciej i łatwiej będzie można się uczyć, zbierać wiadomości i wybierać te wiadomości ze wszystkich, które teraz są podawane, bo teraz jest podawane bardzo dużo informacji, ale to, co jest dla Ciebie przydatne, to, co jest Ci potrzebne, z takim logicznym podejściem i sprzyjającym Ci przede wszystkim dalej, jeżeli chodzi o karierę, jeżeli chodzi o drogę powołania. Neptun bowiem znajduje się w domu 10 i tutaj w maju dochodzi także Jowisz. Te planety będą się spotykać razem w roku 2022. To będzie bardzo ważne wydarzenie i Ty masz być w tym czasie na jakimś szczycie profesjonalnym. Do tego czasu masz już tutaj być na tej swojej drodze powołania, być na dobrej pozycji, na najwyższym szczeblu tej kariery zawodowej, tej ogromnej drabiny, ale myślę, że będą to więcej pracy związane dla innych, pomoc dla innych, pomagam dla innych, uzdrawiam innych. Także pasowałyby tematy spirytualne, tematy ezoteryczne, pracę w szpitalach, pracę, wszystko, co jest związane z pracą dla ludzi, pomoc innym, pomoc dla ludzi, ale nie w celu poświęcania się i rozdawania, ale także normalnego zarabiania, czy też otrzymywania pieniędzy. Mars 27 przechodzi do znaku Raka i ustawia się przed Tobą. I to jest bardzo dobry czas, ponieważ ta energia dalej od 23 kwietnia do połowy czerwca Mars będzie przed Tobą w Raku i fokus jest na Twoje wartości. Co jest Twoją wartością życia? W jaki sposób zarabiasz pieniądze? Ten Mars może tutaj pracować nad czymś nowym, tak? Czyli mogą pojawić się jakieś hobby, pasje z przeszłości, gdy Mars był w znaku Raka, ponieważ Mars w znaku Raka to jest klasyka, to jest przeszłość, to jest może przypomnienie to, co wcześniej chciałem robić, ale tutaj razem z tym Marsem pracujesz nad czymś nowym, zarabiasz pieniądze, wykorzystując swoje talenty kreatywne, wykorzystując swój potencjał, wykorzystujesz swoje hobby. Jednocześnie tworzysz zabezpieczenia na przyszłość i to jest bardzo fajnie. Jeszcze wcześniej, 26 <clears throat> Rozpoczyna się korytarz zaćmień. Wchodzimy w korytarz zaćmień, ponieważ na Twojej osi bliźniak Strzelec odbywają się zaćmienia i 26 maja jest totalne zaćmienie Księżyca w znaku Strzelca, w opozycji dla Ciebie, ale wydarzenia, to co się wydarzy na miesiąc przed, czyli rozpoczynając od 26 kwietnia, jakieś impulsy, jakieś sygnały, jakieś wiadomości, może jakaś sytuacja, może coś innego tutaj się objawi, będzie takim sygnałem dla Ciebie, co się będzie później działo przez następne 6 miesięcy, ponieważ zaćmienia mają charakter przeznaczeniowy, karmiczny, że coś się tutaj rozpoczyna, co ma wpływ nie tylko na następne 18 lat, ale ma charakter nieodwracalny. Z księżycem, z totalnym księżycem w znaku Strzelca to będę omawiać. U Ciebie jest temat nowych relacji, nowych partnerstw, wchodzenie, przerobienie jakiś temat związany z mamą, ale nie dla wszystkich, tylko tych urodzonych dookoła daty 26. To jeszcze będę wszystko mówić w następnym miesiącu, ale tutaj otworzyć się przede wszystkim na nowe relacje, na nowe partnerstwa, tak? To byłoby najważniejsze. 27 Pluton, planeta transformacji, zatrzymuje się i wyrusza w bieg wsteczny. Jednocześnie podczas tego dnia, ponieważ Pluton u Ciebie pozostaje w domu Skorpiona, jest to wyczyszczenie tematów starych traum, starych przeżyć, tematy z dzieciństwa, dalej temat wartości, przemyślanie zupełnie inny sposób otrzymywania pieniędzy, co jest dla Ciebie wartością najwyższą, tak? Czy tylko te pieniądze, zarabianie, czy też właśnie wykorzystanie tak jak gdyby swoich talentów. Bliźniak jest na pewno takim znakiem radosnym, chcę żyć, chcemy się uczyć, chcemy rozwijać, wszystko przebiega bardzo dużo na bazie intelektualnej, a ten Pluton będzie transformował, jeszcze wyruszając w bieg wsteczny, właśnie tematy pieniędzy i zabezpieczeń. Jak otrzymujesz pieniądze, w jaki sposób. Tu mogą nadchodzić zmiany, tak? Radykalne zmiany, jeżeli chodzi o to, ale to jest właśnie możliwe tutaj dla tych osób, które myślą o otworzeniu jakiejś własnej działalności, czy też przejściu do jakiejś innej pracy i to by było możliwe. Wykorzystaj tego Marsa. Tutaj masz bardzo dużo siły i jest też, że z Marsem jesteśmy bardzo przekonywujący, jesteśmy bardziej pewni siebie, jesteśmy bardziej zmotywowani i myślę, że na rozmowach jakichś tam kwalifikacyjnych będziesz pokazywał się taki no bardziej pewny siebie, tak? Osoba, która wie, czego chce, walczy o siebie, nie rezygnuje, ale podkreśla to także tutaj namacalnymi, realnymi faktami.
Ok? Pełnia w znaku Skorpiona 27 nie dotyczy Twojego Słońca, ale odbywa się w szóstym domu i szósty dom jest organizacją dnia codziennego, zdrowia, zadbania o siebie, zadbania o swój immunsystem, przeorganizowanie dnia codziennego, także tematy pracy dla tych osób, które chcą coś zmienić. Myślę, że wielu z Was, ponieważ w znaku Byka znajduje się i Merkury, i Wenus, i Słońce, później wszystkie planety będą przechodzić w maju do Twojego znaku i rozpocznie się bardzo dobry czas urodzin. Teraz razem z tymi planetami od 19, czyli i Merkurym, i Słońcem, i z Wenus od 14, a Słońce i Merkury przechodzi 19. Jest taki czas właśnie przemyślania, odchodzenia od tego, co jest niepotrzebne, co jest zbędne, co Cię ogranicza, tworzenie nowych zabezpieczeń, może właśnie rozwój, nauka, kreowanie czegoś nowego. Wielu bliźniaków będzie się uczyć, tak? Czyli i te węzły karmiczne, które są w Twoim znaku, tutaj ten węzeł karmiczny północny, w którą stronę masz iść, jest przede wszystkim w kierunku Twojego rozwoju, w kierunku zdobycia nowej wiedzy, nowych wiadomości, nowych informacji. I tu jest możliwe właśnie, że się uczysz, że rozwijasz się, że pracujesz nad czymś, że poświęcasz czemuś czas. Jednocześnie planety będą przechodziły Urana i zaćmienia, które odbywają się na osi Bliźniak, Strzelec. Zaćmienia mają charakter, czy też na przykład zaćmienie, totalne zaćmienie Księżyca objawia coś, co wcześniej nie było wiadomo. Będą wyciągały jakąś prawdę. Tutaj pracujesz nad sobą, widzę, cały, cały czas, tak? Czyli także jest to przede wszystkim taki temat oczyszczenia, pożegnania ze starym, odchodzenia od tego, co nie jest potrzebne. Bardzo dobry czas także na wyjazdy dla tych osób, które mogą, na uczeniu się i rozwoju Twoich kreatywnych talentów. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję wszystkim bliźniakom. Zapraszam do konsultacji te osoby, które potrzebują. Życzę wspaniałych, spokojnych, radosnych świąt Wielkiej Nocy. Pozdrawiam serdecznie.
Czuję siłę, siłę serca. Siłę.